Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek naszej serii z gry Bioshock. To jest Tatusiek, a ja, a ja no, już się przywitałem, że jestem Generałek, tak chciałem. Jakieś oryginalne przywitanie, ale potem zdałem sobie sprawę, że, że jestem idiotą. A tak, udało nam się w poprzednim odcinku zdobyć próbkę róży dla pani Julii, tak Julia? Jeszcze raz to sprawdzę. Jeszcze raz, nie sprawdzałem tego, więc nie jeszcze raz, tylko po prostu to sprawdzę. A, jak zwykle klikam ostatnie, yy, ostatni przycisk odpowiedni na koniec. Zanieś Langford okaz róż Langford, dobra. Hej.
You've brought the Rosa Gallica? What are you waiting for? An engraved invitation? Send it through the pneumo.
No byłoby miło. Naprawdę byłoby miło. Jakby ktoś okazał mi w końcu trochę szacunku.
Yes, this is perfect. Perfect. Come on up to my office. I'm letting you in now. I think I've got just the thing to put the green back in this forest.
No ale nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, no ale dobra. Skoro ten... Uznajmy, że zalesienie Rapture jest dobrym pomysłem. Ekspert włamania. Rozbraja alarm i pomaga unikać wyładowań. Musi go mieć. Ekspert zakupu, łamacz szyfrów. Dobra, na razie zostawimy. Potem to przejrzymy. Czy chcemy ją okradać? No papierosy na pewno nie chcę. To mogę wziąć. <laughs> Czego oni nie ukradną? Ale chlorofilu, chlorofilu może nie. Tak tylko zajrzę.
Isn't there anything in this damn place those pagans won't steal? Paper towels, ink pots, witch hazel, chlorophyll solution, even my back issues of National Geographic. They're feathering their disgusting little shrines with it, I suppose. Sick bastards.
Czy to było właśnie nawiązanie do tego, że gracze wszystko kradną?
I've got the security system in this joint hacked so those turrets won't bite. Come on up to my office.
Dobra, jest wyłączone, ale tylko na moment. U. Stary pies i nowe sztuczki.
Who says you can't teach an old hound new tricks? This batty plant woman spends four years coming up with ways to defoliate trees in the Pacific to scare out the Japs, and now here I am, down at the bottom of the Atlantic, trying to figure out how to do the same thing in reverse. Atom, atom, atom. It's bathtub gin times the atom bomb times Eve with a serpent. Let's go see what it can do.
Tu mam iść? Nie, dobra, wyłączone są wieżyczki, więc musimy się spie-, śpie-, śpieszyć. Eee, ale no jeszcze chcę się rozejrzeć chwilę. Nie będę jej okradać. Co najwyżej połamuję się do jej tej eee, rzeczy. Ale nie okradnę. Tylko e, kupię za lepszą cenę rynkową. Powiem zwłoki, ale to są oczywiście genofagi. O nie, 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 nie. Dobra, zdałem sobie sprawę, że właśnie ją okradłem. Mam nadzieję, że tego nie zauważy. Może, zamiast, może zaraz się coś okaże i wiecie, zmieni się i, i będzie przeciwnikiem albo umrze. Hej. Ciekawe, czy się w ogóle spotkamy.
Julie, we made a business deal, you and I, did we not? Money changed hands. Let me read to you from the agreement. Section three, subsection four.
Mister Ryan?
Ryan Industries maintains exclusive rights to the creation, use, and exploitation of the Lazarus Vector. Ownership civilization.
O nie!
Wait! No! Please!
Without it, we're back in the swamp.
Wykrakałem, prawda? dziewięć cztery pięć. To jest hasło do... O nie! E.
Every time we get a yard ahead, Ryan goes and moves the goal line down to the other side of the field.
Okej. Przepraszam, że wykrakałem pani. Przepraszam, że pani teraz okradnę, ale to się przyda.
I've been killing trees for twenty-five years. At Berkeley back in the twenties, on the Japs at Iwo Jima. But I never brought one back from the grave before. I did, Becky. Mama's gonna build her first damn Frankentree. I'm gonna call my little creation the Lazarus Vector. Maybe it'll bring the old gal's career back from the dead as well.
Uuu. Centralna sterownia rozpylania. No Ryan. Nie wiem, dlaczego chcesz, żeby całe... Żeby całe Rapture umarło. Ale na pewno coś z tym zrobimy. Uhuhuhuhu. O, uwielbiam zapach napalmu o poranku. A, no w tym wypadku wieczorem, ale e, szczegóły. Ale są pozytywy e, tej strasznej sytuacji. Możemy teraz e, bez żadnych skrupułów okradać panią e, panią e, Langfred, tak?
<laughs> Mam miotacz ognia, uwielbiam miotacz ognia. A jestem odrobinie sadystą. Nie na zasadzie, że czuję, przede wszystkim nie, nie czuję podniecenia seksualnego w związku z zadawaniem ludziom, czy też obiektom bólu, no, czy zwierzętom. Nic w tym rodzaju, też nie jestem w miarę miłą osobą i nikomu nic e, zazwyczaj nie robię. Jestem bardzo pasywną osobą, do tego stopnia, że trochę uważam się za niemęską osobę niestety. Um, no, ale, <laughs> ale kiedy ktoś mi da w ręce miotacz ognia, to nigdy nie pogardzę. Okej, sejf ścienny. O! Tak, zdaję sobie sprawę, że to był niewłaściwy kod. Aha, to było siedem, tak? dziewięć, cztery, pięć, siedem. Może w drugą stronę. dziewięć, cztery, pięć i siedem. Formuła wektora Łazarza i klucz na targ.
What's the point of being a damn genius if the only ones around to appreciate it are a bunch of spliced up morons? I've cracked the vector, or at least I'm ninety-nine percent certain I have. I just need a bud of Rosa Gallica to confirm my analysis. Distilled water, a bit of chlorophyll, and enzymes extracted from Apis mellifera. That's right, sweetheart. Honeybee spit.
Okej, pierwsze nasze zadanie wieloetapowe. Ciekawe. Czy musimy zdobyć parę innych rzeczy, tak? Musimy zdobyć wodę destylowaną i siedem próbek enzymu. I znajdziemy to na targu, tak? Wydaje mi się. No dobra. Czy coś tu jest jeszcze do ukradnięcia? No teraz mamy jakby moralny obowiązek tutaj kraść, bo wiecie. Przede wszystkim rynek nienawidzi wolny yy, próżni. O, tak, rynek nienawidzi próżni, tak więc musimy zapewnić, e, przejąć, e, no, ktoś musi przejąć te posiadłości pani La- Langford. E, no po drugie, e, sprzyjamy jej sprawie, wypełnimy jej ostatnią wolę i w tym celu e, należy nam się odszkodowanie. No i, i po trzecie, e, no, no, to się nam przyda, żeby wykonać tę wolę, tak więc znów mamy moralny obowiązek, żeby skorzystać z tych przedmiotów, aby aby... E, czemu wszystko się wyłączyło nagle? No, żeby wykonać to zadanie, tak. Hej wszystkim! Good news, everyone! I found a new way to kill ya! <laughs> O! Au! Oh, come on. Oh, come on. Oh, come on! Tak myślałem. <laughs> Pomysł fajny, ale jeszcze... Ale wykonanie zwykle totalne. Hej wszystkim! I umarła. Przynajmniej powinna. Mam nadzieję. Życzmy jej tego. To powinno zaraz eksplodować. Czy, czy eksplodowało? Tak. Co ty tu robisz? Dlaczego tutaj przyszedłeś? Tu jest działko. Włamujmy się w takim razie. U. Dużo, dużo wkurzających rzeczy. Tego potrzebowałem. Świetnie. A może, może nie tutaj, ale... Wymierzymy to zaraz gdzie indziej. O, tego potrzebowałem. Hop. O, klucz nastawowy. Tylko po co mi? Co zrobiłeś właśnie? Co ty właśnie zrobiłeś? To nie było fajne. Mam nadzieję, że on właśnie się nad nie denerwuje. Ja nie chcę walczyć z tatuśkiem. Nie mamy powodu, żeby to robić. Nie mamy żadnego powodu, żeby walczyć z tatuśkami. Okej, czyli musimy tutaj robić to naokoło, jasne. W porządku. Hop. Starczy mi na sam dół? Chyba nie. O nie. Dobra, zrobimy to w takim razie naokoło. I to, okej. Świetnie. Jeszcze jedna wieżyczka, nie zapomnijmy o niej. What? Co ty tu robisz? Ra... Hej. Zrobię ci zdjęcie. Większe obrażenie, świetnie. I, i chyba na bliski dystans ze strzelby. <laughs> A teraz zignorował. Cóż, nie będę marudzić. Jeszcze jedna była tutaj wieżyczka. Widzę ją.
Dobra, włammy się do tego automatu. Okej. Okej, dobra. O, świetnie. Zapisałem grę po walce, prawda? Oczywiście, że nie. Dobra, przepraszam bardzo za to. O. Come on, trafiłem! Trafiłem! Aj, co za porażka. No, come on. Nie trafić błyskawicą. A, zrobiłem sobie to szybko jeszcze raz. Nie powinien. Przepraszam bardzo, bardzo za to. Moje nieudacznictwo. Niestety zdarza mi się. Wchodzi ono mi on, wchodzi mi ono w drogę. A, często tak bywa. Nawet bym powiedział. No, ale cóż. Nic nie mogę z tym zrobić. Okej. Teraz się pojawi za nami. Może jednak nie. Zaraz by to... Źle. Wow. No traf, że... Moje własne dzie... Własne działko zadaje obrażenia. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Dajcie mi spokój! To nie miało tak wyglądać! Czemu ty z nami walczysz? Nie, nie, nie. Aaaa! Eee. Jeden pozytyw. Pamiętajcie. Au! Ej, umarłem. Co za koszmar na sam koniec. Nic takiego nie planowałem.
Nie wiem. Najlepszy sposób na tatuśka to przyjęcie to ty, tatuśka. Ty! Teraz stoisz po mojej stronie. Kapi? No. Trzeci raz. No cóż, do trzech razy sztuka, jak to się mówi. Okej. Przepuścimy to w takim razie tędy. Możemy przenieść tu. Hop. Hop. I hop. Teraz powinien pojawić się nasz ko- kolega, więc ty pilnuj. O nie! Dobra, mamy tatuśka. Możemy to przeżyć. Au! Może jednak nie. Fuck! Co do mnie strzelać? Strzelaj do nich! Dobrze, dobrze. Tak, tak. Aaaa! Nie! Zabij go! Dobrze. Dzięki. dwadzieścia sekund. Au! Dobrze, tak, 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 tak. Za tobą! Za tobą! Prawie! W porządku! Biegnij! A! Jak tam twoje życie? Daj mi chwilę. Marnowaliśmy mnóstwo <laughs> apteczek i amunicji, ale nie wczytuję gry, bo mam tego dość. Poza tym było nawet zabawnie. Czy mogę tędy przejść? Dobra, jestem w stanie, to, to, to dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. W takim razie zrobimy to sobie. Tak i tak, dobrze. Teraz musimy szybko tylko, jak najszybciej znaleźć maszynę leczącą. O, jest po naszej lewej oczywiście, że tak. Bo skoro i tak poraniliśmy tego gościa, Boże, on praktycznie nic, nic nie stracił życia. Dobra, zwracam honor. Myślałem, że będziemy z nim walczyć. To jest głupota. A, ale nie zrobiłem ci zdjęcia, prawda?
Już, już, idę, idę. Padam. Nie zaczepiam pana. Czy, czy idę w dobrym kierunku? Nie. Przynajmniej pierwszy raz uruchomiliśmy alarm. I przeżyliśmy. Więc może zapiszmy grę. <laughs> Ale była zabawa. I z tym, że straciliśmy niemal wszystkie surowce. Nie, przesadzam. Szybko się łamiemy. Okej. Dobra, możemy poprowadzić ten strumień. Świetnie. W takim razie, w takim razie to zrobimy. Jeszcze jeden bym poprosił do góry. O właśnie. No i świetnie. Okej. Gdzieś tu jest... O, tu, tu jest maszyneria. Nie, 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 nie gniewaj się na mnie, panie tatuśku. Ja naprawdę nie chcę panu nic zrobić. Pomógł mi pan, ja za to jestem wdzięczny. No i pan nie uwierzy, jak bardzo jestem wdzięczny. Chociaż w sumie ta wdzięczność jest trochę niepotrzebna, bo jednak niepotrzebnie się biliśmy. Ale jednak mi pan pomógł w mojej ciężkiej chwili, dlatego yy, nie, nie, nie zginie pan. Oczywiście i tak by pan mnie by zabił bez żadnych problemów. I ja nie ujmuję panu, ta, panu umiejętnościom. Aczkolwiek ja mam magiczną po prostu zdolność zapisu, więc i tak pan nie ma szans. Ale tak czy inaczej, e, myślę, że powinniśmy się rozstać jako przyjaciele. Nie ma sensu e, pozwalać, żeby, żeby nasze różnice nas e, poróżniały. E? Skupmy się na tym, co nas łączy, a nie dzieli. Jak te e, dwa metry stali na przykład. Okej. Czy chcemy coś jeszcze kupić? Pewien śrut. Ja bym kupił jeszcze śrut. Jeszcze jedno włamanie. O mój Boże, coraz cięższe niby to zabezpieczenie. Przepłyniemy tędy, przepłyniemy. Eee, Dobra, zrobimy to w ten sposób. Naokoło. A, szybko. Błyskawica po prostu. Co za szybkie ręce. Normalnie mógłbym grać w coś, tylko nie, nie, nie wiem co. Mógłbym być profesjonalistą. Dokładnie. O, uff. No i kolejne. Dobra. Świetnie. Ta, ta część. Uff, trochę kasy zdobyliśmy, fajno. Śrut, daj mi śrut. Mamy śrut. Zapiszmy w takim razie grę. Wiecie co? W takim razie chyba się pożegnamy w tym momencie. Wiem, że trochę nadużyłem waszego czasu niepotrzebnie tymi walkami, ale... A tam. Zawsze jakaś zabawa była. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii z gry Bioshock. Hej, hej!